Witamy w obrazach, które mówią. Jeśli podoba Ci się film, zostaw lajka i zasubskrybuj, aby niczego nie przegapić. Afrykańscy strzelcy zdejmują mundury po zwolnieniu z francuskiej armii podczas wybielania francuskich sił zbrojnych w 1944 roku. Policjanci reagują po zobaczeniu miejsca zbrodni w domu Andrei Yates w Clear Lake City, przedmieściu Houston w Teksasie. 20 czerwca 2001 roku czekała, aż mąż wyjdzie do pracy, po czym utopiła swoich pięcioro dzieci jedno po drugim w wannie. Julius Streicher, nazistowski propagandysta i zbrodniarz wojenny z szczeniakami. Litewski partyzant Adolfas Ramanauskas Sokół w 1947 roku z parą jastrzębi eurazjatyckich na ramionach. Muzułmanka zakrywa welonem żółtą gwiazdę na szyi swojej żydowskiej sąsiadki, aby chronić ją przed prześladowaniami. Sarajewo, była Jugosławia, 1941 rok. Dwoje zniewolonych dzieci wystawionych na sprzedaż w Nowym Orleanie, Isaac i Rosa, 1863 roku. Zdjęcie jednego z ostatnich karaimskich Żydów w Egipcie z futerałem na Torę. Kair, 1985 roku. Elektryczny samochód w kształcie jaja. Rzadkie zdjęcia futurysty z 1942 roku. Jemeńska rodzina żydowska świętuje Paschę. Tel Awiw, 1946 rok. Zdjęcie pingwina z 1910 roku wykonane przez Herberta Pontinga podczas wyprawy Terra Nova. Młoda żydowska Tunezyjka przed domem z hebrajskimi znakami nad drzwiami, około 1950 roku.
Hillary Clinton uważnie słucha, jak jej mąż zaprzecza romansowi z Monicą Lewinsky. USA, 1998 rok. Żołnierze izraelscy świętują masakrę palestyńskich cywilów w Deir Yassin. Kwiecień 1948 roku. Etiopski Żyd niesie matkę na plecach podczas przybycia do Izraela w ramach operacji Salomon w 1991 roku. To zdjęcie jednego z ostatnich wilkoworów tasmańskich, zwierzęcia, które wymarło w 1936 roku. Yves Saint Laurent, 21 lat. Na pogrzebie Christiana Diora w 1957 roku. Mroczne przypomnienie kolonialnej przeszłości Algierii. Francuski żołnierz kolonialny ciągnie dwóch zakutych w kajdany Algierczyków. Polski nauczyciel Władysław Bieliński, tuż przed egzekucją, 1939 rok. W pierwszych miesiącach II wojny światowej Trzecia Rzesza próbowała wyniszczyć polską inteligencję, mordując 60 tysięcy osób, wiedząc, że elity intelektualne uniemożliwią pełne przejęcie kontroli. Pierwsze zdjęcie kobiety wykonane w 1839 roku. Dorothy Catherine Draper. Jej dagerotyp to jedyna zachowana fotografia współczesnej osoby w kapeluszu z lat 30. XIX wieku, epoce przedwiktoriańskiej. Napoleon III, pierwszy bezpośrednio wybrany prezydent i ostatni cesarz Francji. Aktorka filmów akcji i ciężarowczyni Relna Brewer-McCrea rozrywa książkę telefoniczną na pół, podnosi kobietę jedną ręką i służy jako podstawa piramidy czterech kobiet. Santa Monica, Kalifornia, 1946. Wykonywała też akrobacje dla Marilyn Monroe. Francuscy zapaśnicy trenujący na siłowni w 1902 roku.
Steve Jobs i Bill Gates rozmawiają o przyszłości komputerów latem 1991 roku. Testowanie prędkości i zawieszenia samochodu, przeskakując przez zniszczony most. Samochód Overland, lata 20. Francuski żołnierz schwytany przez niemieckich najeźdźców. Francja, maj 1940 roku. 50 lat temu północny Wietnam i Wietkong zdobyli Saigon, stolicę Wietnamu Południowego. Po upadku miasta dziesiątki tysięcy ludzi wspinały się na mury ambasady USA, lecz ostatecznie tylko 5500 Wietnamczyków zostało ewakuowanych helikopterami przez wojska amerykańskie. 1975 roku. Nastolatka z nadwagą w naszyjniku z pereł siedząca na trójkołowcu. Żydowska szkoła górska na Kubaniu. Imperium Rosyjskie. Początek lat 20. XX wieku. 27 sierpnia 1925 roku w ramach reformy prawa osmańskiego prezydent Turcji Mustafa Kemal wygłosił w Inebolu przemówienie o kapeluszu, ogłaszając, że ludzie powinni nosić zachodnie kapelusze zamiast tradycyjnego fezu. Syberyjski kozak ze swoim koniem, 1905 rok. Ostatnie chwile Franza Reichela, który zaprojektował przenośny spadochron i przetestował go, skacząc z wieży Eiffla 4 lutego 1912 roku. Spadochron natychmiast zaplątał się wokół niego i Reichel zginął. Zdjęcie policyjne Billa Gatesa po zatrzymaniu za jazdę bez prawa jazdy.
Ranni żołnierze Unii podczas kampanii Overland wracają do zdrowia w Brompton Oak, Marye's Heights, maj 1864 roku. Rodzina Shamun z Syrii, która wyemigrowała do Mississippi w 1913 roku. Osama Bin Laden w Oksfordzie w 1971 roku. Dwaj oficerowie marynarki radzieckiej rozmawiają z członkiem załogi USS Talladega na plaży w Yokohamie 2 września 1945 roku. W tym czasie Talladega wyładowywał żołnierzy pierwszej Dywizji Kawalerii Armii USA w ramach działań okupacyjnych w Japonii. Japońscy delegaci idą za swoim oficerem eskortującym po pokładzie USS Missouri po ceremonii kapitulacji. Na czele delegacji idzie minister spraw zagranicznych Mamoru Shigemitsu, za nim generał Yoshijiro Umezu. Tłum otacza wędrowną kapelę grającą muzykę na ulicy w Paryżu. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj, aby niczego nie przegapić.